Komórkowa Telewizja Obywatelska rozpoczęła 3 lata temu swoją działalność. Od tego czasu wygraliśmy co mogliśmy i do tego nie zostaliśmy pozbawieni uwagi mediów. W związku z tym materiał o mediach polecamy Wam gorąco i teraz krótka zajawka, a potem możecie sobie zobaczyć go całego. Proponuję.
No wygraliśmy to, co ma mi się nie podobać.
Jesteśmy z was bardzo, bardzo dumni.
Idea jest bardzo prosta. Tworzymy telewizję obywatelską, antytelewizję.
To ma głęboki sens.
Pan Cezary po prostu nas tutaj cały czas nakręca. W dodatku ośmielił się polemizować z mistrzem, a teraz chcemy usłyszeć dlaczego z mistrzem i dziadkiem.
Nie no, to bardzo proste, bo mistrz jest mistrzem. W związku z tym wykłada klasyczną, antyczną sztukę kręcenia hollywoodzkiego. I to, co pokazywał przed chwilą, jest fantastyczną lekcją dla ludzi, którzy chcą zdobywać Oscary. A ci, którzy chcą kręcić komórką, to nie są ludzie, którzy będą robić piękne filmy, przy których będą się wzruszać kucharki
O, przepraszam bardzo.
A może będą.
i ich mężowie na budowie.
Coś nie tak.